Zimą wybrzeża Morza Bałtyckiego stają się atrakcyjne dla wielu gatunków ptaków przybywających z północy i wschodu Europy, a także z południa, z głębi lądu. Na niezamarzających wodach ptaki te znajdują różnorodne pożywienie – ryby, mięczaki, skorupiaki i wodną roślinność. Lodówka gnieździ się w strefie tundry. Samiec posiada wydłużone sterówki tworzące ogon przypominający ogon jaskółczy. W szacie zimowej jest biały z czarnymi plamami. Pole wokół oczu ma szare. Samica jest mniejsza od samca. Zimą jest jasnoszara z brązowym grzbietem i piersią, czarnymi skrzydłami i białymi plamami na szyi i wokół oczu. Lodówka żywi się głównie drobnymi zwierzętami wodnymi. Jej krótki, silny dziób o zaokrąglonym końcu przystosowany jest do łapania małży i skorupiaków. W poszukiwaniu pokarmu nurkuje nawet do głębokości sześćdziesięciu metrów. Perkoz dwuczuby w szacie spoczynkowej pozbawiony jest imponujących czubów oraz bokobrodów. Żywi się rybami, które łapie długim, zaostrzonym dziobem, nurkując do głębokości czterdziestu metrów. Łowcą ryb jest także kormoran zwyczajny. Długi, wąski dziób tego ptaka zakończony jest haczykiem, który zapobiega wysunięciu się śliskiej ryby. Lodówki należą do najliczniejszych kaczek zimujących przy polskich wybrzeżach Bałtyku. Na piaszczystej plaży gromadzą się śmieszki i mewy srebrzyste.
Ptaki te nie są zbyt wybredne. Fale morskie często wyrzucają na brzeg różne szczątki organiczne, którymi mogą się pożywić. Wzmagający się wiatr spiętrza coraz większe wały wodne nacierające na plażę. Pływające po morzu ptaki coraz częściej znikają w głębokich dolinach fal. Niska temperatura powietrza i wody nie odstrasza miłośników surfingu. Żywiołem ludzi uprawiających ten sport jest wysoka fala, na którą z utęsknieniem czekają. Ptaki wodne chronione są przed utratą ciepła przez pióra okrywowe i puchowe oraz podskórną warstwę izolacyjną tłuszczu. Ludzie mają do dyspozycji piankowe kombinezony izolujące ich ciała od zimnej wody i wiatru. Surferzy szukają wysokiej fali, by wykonać długi ślizg na desce. Warunki do uprawiania surfingu w Polsce nie są tak idealne jak na Hawajach, gdzie wymyślono ten sport. Entuzjastów ślizgania się na desce jednak nie brakuje. Najlepsze fale na Bałtyku występują w okresie jesienno-zimowym, kiedy panują największe sztormy. Wśród surferów pojawił się samiec markaczki, który jest cały czarny poza pomarańczowym dziobem z czarną naroślą u nasady. Kaczka ta lęgi odbywa w strefie tundry i tajgi, a na polskim wybrzeżu co roku licznie zimuje.
Po niezbyt długim ślizgu na fali surfer musi znowu odpłynąć od brzegu, by złapać kolejną nadarzającą się okazję. Mewy z powietrza obserwują wzburzone morze. Fale mogą przynieść ptakom coś do zjedzenia.
Leci do ciebie, uważaj.